Witam na kanale Złotych sto. Dzisiejszym banknotem jest to banknot z nominałem sto złotych z wizerunkiem Ludwika Waryńskiego. Banknot ten jest najpopularniejszym banknotem późnego P R L. Banknot został wprowadzony do obiegu w roku siedemdziesiątym piątym. Był drukowany przez sześć lat. Posiadał on najwięcej serii, aż trzysta trzydzieści siedem. Przed Wami tabela. Na czerwono są to serie rzadko spotykane, na żółto są to serie, które zostały użyte w albumie N B P w roku dwa tysiące piętnastym, a w kolorze zielonym są to banknoty, których nie udało mi się znaleźć na aukcji w stanie bankowym. Jeśli chcielibyście wycenić swój banknot według mojej tabeli, banknot musi być w stanie bankowym. Patrzycie na rok, serię, ta seria jest G Z. Według mnie sto siedemdziesiąt złotych w stanie bankowym. Wy możecie zrobić dokładnie to samo ze swoimi banknotami. Niestety nie udało mi się znaleźć czterdzieści siedem serii, więc jeśli ktoś z Was wie coś na temat cen banknotów w kolorze zielonym, proszę napisać w komentarzu. To na pewno bardzo mi pomoże wielu innym osobom. Najdroższym banknotem jak na razie jest to seria A D, ale nie zdziwiłbym się, jeśli te serie w kolorze zielonym pojawiłyby się w stanach bankowych. Tu krótkie podliczenie. Ceny znajdujące się tutaj są to ceny za całe roczniki. Oczywiście w cenach tych nie ma wliczonych banknotów w kolorze zielonym. Banknoty mogą osiągnąć wyższą lub niższą cenę dzięki specjalnym numerom. Najczęściej spotykanym rocznikiem jest to rocznik osiemdziesiąty ósmy. Wciąż dostępne banknoty na paczki.
Jeśli nie oglądaliście jeszcze mojego filmu, litery są to serie banknotów, liczby, ceny, za jakie banknoty zostały sprzedane na różnego typu aukcjach w stanach bankowych. Mam nadzieję, że tabele Wam się przydadzą w wycenie swoich banknotów. Ja jak na razie jej używam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do usłyszenia w następnych filmach.